No dzień dobry, właśnie wróciłem do domu. O, kupiłem mleczko. O, jedną bułeczkę kupiłem, drugą bułeczkę. O, napój kupiłem taki.
Zmarszczki.
O, mleczko wiejskie. A i kupiłem, o, zapiekankę, bo w plecaku mało miejsca, ale ogółem chcę powiedzieć, że jestem zadowolony, ponieważ byłem w banku i po prostu taksówką pojechałem do księgowego. Całe te oddałem właśnie umowę, że w marcu do 28 będą, do końca roku będzie opłacona księgowość, bo za styczeń, bo dopiero jak byłem w piątek, to dowiedziałem się, że po prostu nie było opłacone, ale ogółem jest to, że za styczeń i za luty opłaciłem od razu no, przelew, bo przyszedł, że poszedł przelew i po prostu i słyszałem właśnie wypowiedź Wiolety na ten temat. O, w jaki sposób zaczynacie się chyba w jaki sposób i dobrze mówiła na twój temat, że po prostu ty masz swoją pracę, bo masz zakład chemiczny, kosmetyczny i tak samo jak Wioleta też <coughs> pracuje w jakiś sposób i po prostu powinniście się, dobrze powiedziała, niepotrzebnie, a ty dla mnie mówiłaś, a ty to ogółem specjalnie takie rzeczy, że szczurek, szczur, czy całe te, ja nie szczur, a jak szczur to mogę się wcisnąć ci, wiesz gdzie. <laughs> Śmiechu warte, to też żartować, ale ogółem, o właśnie jechałem taksówką, o, mam taksówkarza, a coś tego, co rozmawialiśmy na, no przydałoby się, bo dawno ogółem nie widzieliśmy się, żeby się spotkać, bo już coraz cieplej jest. Szedłem, po 28 jechałem, właśnie Dostałem telefon, niby to z komisariatu, ale to ogółem nie wiadomo, bo byłem na poczcie, no już taka kolejka, a taksówką to ogółem taksówka by nie czekała godzinę czasu, żebym ja mógł wziąć list. To może jutro wezmę, bo to w piątek, a w czwartek przyszło, w piątek chciałem odebrać, ale to jest 2 tygodnie leży list. O i na ten temat to właśnie, a o Krzysio, to powiedziałem dla Krzysia, żeby podkurzał, to chociaż podkurzał, bo ogółem to trzeba go ganiać, brać pasa w dupę, a w dupę to jeszcze nie zagoiła się, w dupę jeszcze nie można bić. <laughs> A i się śmieje.
A co mam płakać?
No i na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć.
Wojtek, mam płakać?
No właśnie to jest czwarty film. No jeszcze widno całe te wszystko. Wszystko w jaki sposób pewne sprawy trzeba pilnować w swoim życiu, bo jak coś ogółem się prowadzi, to trzeba ogółem pilnować, być szczery, że po prostu nie unikać tego, że po prostu trzeba nagrywać. Ale czy ja dzisiaj? Bo dzisiaj przyjdzie ogółem pilniarka, bo ten podkurzał, żeby czyścić, żeby pilniarka nie krzyczała. Ogółem na Krzyśka będzie krzyczała, a nie na mnie. Bo sama powiedziała pani pilniarka, wspaniała kobieta, że ogółem trochę powinien się więcej ruszać Krzysztof i po prostu bardzo dobrze, że się ogółem goi. I na ten temat, a jak byłem właśnie na tym, ale nie było tej pani, co po prostu ja kupowałem te do zupy szczaw. Nie było tej pani dzisiaj. To bym, bo tam był sok, nie sok, różne jakieś rzeczy, to bym po prostu może bym coś kupił. Jakieś warzywa. Też tam warzyw nie ma, nic nie ma ogółem. Bo ogółem jest dopiero to 1 marzec, marcu jak garcu. Po prostu jeszcze to, co ogółem wcześniej w słoikach, nie w słoikach, całe te kobiety, które porobiły, to ogółem mają więcej, to ogółem też handlują, w jaki sposób zarabiają. <coughs> O, przepraszam.
Na swoje utrzymywanie się, na jedzenie, całe te wszystko i po prostu jest tak, a nie inaczej. I chcę właśnie powiedzieć to dla was. No, ogółem no, jeździłem całe to wszystko. Bardzo super właśnie z tym kierowcą rozmawiałem. Bardzo sympatycznie. On też ma ogółem żonę i dziecko, całe te mówi. A powiem wam, że ogółem, bo jak pojechałem taksówką, bo nie wiedziałem, czy dużo, czy mało banku, to ludzi, po prostu to tam wysiadłem, to zapłaciłem chyba 18, 20 zł i po prostu jak wyszedłem, to właśnie obok jest Żabka, to weszłem, to nie kupowałem alkoholu jakiegoś, czy jakiś nie wiadomo, o, pokazywałem właśnie te mleko jedne kupiłem, o, maślankę, o, już wypiłem pół, ten napój, o, kanapkę, całe te wszystko i ogółem kupiłem o paczkę papierosów, bo tutaj zostało mi, nie policzę ile, zaraz zobaczę, 7 papierosów. A to na dzisiaj mi wystarczy, to będę miał na jutro, na pojutrze, bo mało ogółem palę. Trzeba w jakiś sposób. O, i ogółem bardzo gorąco, sympatycznie właśnie widziałem nową kasjerkę. Ula sama powiedziała, że mogę zwracać się do tej kobiety kasjerki. Ogółem mnie bardzo lubi oglądać. No, była w takiej bluzeczce białej, całe te wszystko i po prostu było ciepło, była uśmiechnięta. Mówię, o, dzień dobry. A w banku ogółem nikogo nie było, same kasjerki. A tam bardzo ładne są, wspaniałe kasjerki i cały bank pozdrawiam ogółem, ale ogółem tą sympatyczną kasjerkę, bo dopiero chyba czwarty raz ją na oczy widziałem i zawsze mile chciała zrobić w banku ze mną na pamiątkę zdjęcie, to po prostu zgodziłem się i po prostu Żeby zawsze była uśmiechnięta, zdrowa. Jak wychodziłem, to wszyscy grzecznie mnie pożegnali, jak to się mówi, i powiedziałem, że żebyście ogółem zawsze były uśmiechnięte, zawsze i zdrowe. Najważniejsze to jest ogółem zdrowie. I ogółem cały ten bank pozdrawiam, bo ogółem jest wspaniały bank, wspaniałe kasjerki. O cholera, to najlepsze. To kasjerki są wspaniałe, najlepsze na świecie. <laughs> A zaraz będzie Asia ze zdrowia. Ja lubię rozmawiać. Ja ogólnie podrywam, czy co. Ja lubię porozmawiać, tak samo jak rozmawiałem z kierowcą, całe te wszystko i po prostu i podziękowałem, że przywiózł, a tutaj później, a jechałem, już nie, później nie wracałem, tylko po prostu wysiadłem w centrum i wsiadłem w 28 i tamtędy sobie jechałem, żeby zobaczyć, jak krajobraz jest, jak ogółem co się ogółem dzieje na świecie. A widziałem, już pokazują się te takie zielone kwiatuszki na drzewach. No. Proszę mi nie przeszkadzać, ja wyłączam telefon. <laughs> I gorąco. No i ja ogółem tak samo jest jedna i kobieta, tak samo jak druga, to ogółem moja kobieta, tylko to jest jedna, jedyna kobieta. Jak się ma jedną, nawiązuje się jakiś kontakt z kobietą, kobieta w jakiś sposób poznaje mężczyznę, czy po prostu, czy on nadaje się utrzymywać kontakt, czy coś dalej po prostu będzie dobro czy zło. O, tak mogę powiedzieć. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. I po prostu Asię gorąco pozdrawiam. Właśnie widziałem, jak wypowiadała się Wioleta, bo też ma ogółem kanał, ale ogółem nie będę. Każdy niech sobie w jakiś sposób dąży, żeby Żeby widzowie wiedzieli, kogo chcą ogółem oglądać i kto jak się ogółem wypowiada się na jakiś temat. Jest bardzo wiosna, prawie radosna, ale ogółem radosna. No i na ten temat właśnie chciałem się, bo to, co zaplanowałem dzisiaj z rana, mówiłem, że przyjadę, to po prostu przyjechałem, załatwiłem to, co miałem załatwić i z tego powodu jestem bardzo zadowolony i po prostu no to, co ogółem staram się myśleć, zrobić, to po prostu robię i mi to ogółem wychodzi. I na ten temat to chciałem wam powiedzieć i ogółem życzę miłego dnia. I trzymajcie się. Ale ogółem buziaczki dla Asi w jeden policzek i w drugi policzek. I tutaj, i w nosa, i w czoło. <laughs> Żeby było wesoło. Żeby była zadowolona.